Hejka wszystkim, witamy Was w kolejnym filmiku i dzisiaj zrobimy Wam zadania z tych kopert.
Tak, tych kopert.
Jestem dzisiaj sama. Dobra, więc już zrobię za dwunastego grudnia, trzynastego grudnia, czternastego grudnia, piętnastego grudnia i szesnastego grudnia, bo nie będzie mi się chciało zarobić, więc sobie tak jakby zrobię szybciej to wszystko. I będę losować, nie wiem jakie wylosuję, no i może być to. I kameruj, ale tylko tutaj, żeby nie było widać mojej twarzy. Żeby wszystko było widać. I tak. Ym... Dobra, karteczka. Podaruj to swojej babci. To nie ja pisałam, tak po pierwsze. Pamiętasz to?
No, pamiętam.
Widać?
Widać, widać.
I muszę to podarować swojej babci. To jest tak pierwszy.
Na pewno nie teraz.
Nie teraz, bo... Znaczy niektóre zadania zrobię oczywiście teraz, ale... Nie, ale niektóre zadania zrobię jutro, bo nie pójdę o dwudziestej pierwszej do swojej babci. Dobrze, kolejne.
Ojejku.
Tu nie ma żadnej kartki. Czekajcie chwilę. Dobra, i tu mamy takie pudełeczko.
Ciekawe, o co chodzi.
Zaśpiewaj Merry Christmas. A ja nie znam tego. Ale mogę zaśpiewać taki, nie wiem, czy to dobrze będzie. Merry Christmas, I give you my heart. Coś tam, coś tam, coś tam say. And give you new way. No, może być.
This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special.
Someone special. Dobry, dobrze, może być dwa, dwanaście.
Dwunasty.
dwanaście. Ups. No, dlaczego to jest tak zapakowane?
Sama tak zapakowałaś.
No, ale to nie ja pakowałam.
A kto?
Moja siostra i moja mama tak mi pomagały. Karteczka. Podaruj jakiegoś L P S swojej koleżance. Dobra. Mam. Proszę.
Dziękuję.
Dobra, jeszcze trzy. To może być na przykład...
Ale fajne.
A nie, jeszcze dwa, jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Dobra, to szesnasty.
Taki. Albo dobra, to piętnasty.
A nie.
Piętnasty wolę.
I takie jeszcze jedno takie.
Podaruj swojej najlepszej przyjaciółce. Dobra.
<laughs>
I tu jest zrobiona sama moja własnoręcznie laurka, ale to podaruję potem mojej przyjaciółce. Kiedyś tam. I ostatnia. Już y, y, za czternasty, czyli od dzisiaj, od jedenastego, od dwunastego do szesnastego grudnia nie robię kopert. Wcześniej nie robiłam, dlatego się odpłacam. Podaruj to osobie, która wierzy w święta. Okej. Okej. Okay. Sorry, to do mnie piszą. Taki obrazek. Kto wierzy w święta? Jeszcze komu ją damy. Dobra. Okej, więc jest tyle. Pokażę wam jeszcze raz. To jest ten kwiatek. Ten obrazek. Karteczka z tym
Szłotek.
mm, ludkiem. Ta wiadomostka taka, można, można powiedzieć. I laurka. I tak ten filmik już jest dość długi, więc możemy zakończyć. Yy, no dobra, okej, to hej!